W rocznicę zakończenia II wojny światowej w Sandomierzu odbyła się uroczystość patriotyczna związana z obchodzonym w maju Narodowym Dniem Zwycięstwa. Delegacje spotkały się tuż przed południem na cmentarzu katedralnym, aby oddać hołd wszystkim walczącym o wolność kraju. Uroczystości rozpoczęły się od wspólnej modlitwy za poległych w czasie II wojny światowej.
8 i 9 maja 1945 roku są uznawane na świecie za moment zakończenia II wojny światowej. W Europie Zachodniej, obecnie także w Polsce, oficjalnym dniem zwycięstwa jest 8 maja. Tego dnia w 1945 roku o godzinie 15 ogłoszono koniec wojny. Dzień wcześniej, 7 maja, Niemcy podpisały swoją kapitulację w Reims we Francji w obecności przedstawicieli Wielkiej Brytanii, Francji i ZSRR.
Po modlitwie przyszedł czas na złożenie wiązanek oraz zniczy przed pomnikiem II Pułku Piechoty Legionów. W uroczystości wzięli udział samorządowcy, uczniowie sandomierskich szkół, mieszkańcy oraz przedstawiciele służb mundurowych i organizacji kombatanckich. Na zakończenie wydarzenia uczestnicy mogli wysłuchać wiązanki utworów i pieśni patriotycznych.
Poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Kombatantów. Komendy Powiatowej Policji w Sandomierzu.